Siemanko, dawno w Castoramie nie byliśmy. Czas najwyższy zobaczyć, co tam ciekawego.
No, miododajne. Co, miód dają?
Ta. Siadają sobie pszczółki i sobie zbierają miód i nektar. O, te co przesadzaliśmy wczoraj. Zimno.
Te, zróbcie jakiś tam zamiech. Za, zamija.
Zamia. Zamimokulkas.
Kalantea. trzydzieści pięć złotych. Nie drogo.
Kalathea. No ładnie, kolorystycznie, nie?
No, ładnie.
Tutaj
O, takie kolenki, palma.
aryka, nie?
dziewięć dych. Dracena też dziewięć dych.
Fikuski.
Kus. Dracena.
To to na wiosnę podobno było, nie?
No.
Do, za, przede mną. Ceny. Malusie.
Nie ma nic ciekawego. O, jadę następne. Te same.
Roślinki. Bananów nie widzę.
Nie ma nic.
Idziemy jeszcze na dwór.
A, tam.
No. Jedzie jakaś dostawa. Ale to to samo. Dobra, lecimy jeszcze na dwór.
Kura.
Uwaga, ograniczenie wysokości.
O.
Ale to dla wózków chyba. <laughs> Kory pełno zrębki.
Choinki. Szczypior nawet. Szałwia. Choinki.
To pachnie, nie? Melista. A nie, melisa to to, co my żeśmy posadzili i tak się rozrosło.
O. Tak, mogę za darmo oddać komuś, jak ktoś chce. Żurawki. Choinki, róże. O, to. Berberys. Jadłam to kiedyś.
Berberys thunbergi.
Mhm. Trawa.
Kostrzewy sine.
A, nie.
Też kiedyś mieliśmy, nie?
O, trudno.
Czemu jak ktoś zaczyna i sobie pilnuje? Obrywa potem suchary. To spoko.
Zimna.
Mróweczki.
No, a tu?
Przecena piętnaście złotych.
Liść laurowy.
No, wawrzyn.
Co?
Róże. A to te? To nie, a, budleje. To co?
Dla Dawida. Mhm. Już po prze przekwicie, wiadomo, bo je.
Ale już nie mamy.
Trawki mix.
A dziś ja taką miałam i nie mam jej. Nie wiem gdzie.
Ta Rundodonax mieliśmy, Jola.
Hmm.
Donicz te konewki po szesnaście złotych, już nie, piętnaście czterdzieści.
Choinka sto osiemnaście, tuja.
No.
Tuja. Tu napisali tuja, nie? Nie ma.
No.
Truskawki.
No, jeszcze można sadzić, śmiało.
No. To tu kupuję truskawkę teraz, nie widzę. Ale tu wygląda, żeby posadzić.
Po ile tujki?
O.
Poduszkę. Nie.
Te.
Złoty?
Te po ile?
Nie wiem.
Tuja szmaragd.
Nie ma ceny.
Occidentalis. Ceny nie widzimy.
Tu jest cena dziesięć złotych, a te po trzynaście.
Dyszk. trzynaście złotych.
A to dobrym człowiekiem.
Ładne. trzynaście złotych sporawe. A te po ile?
A tu mniejsze po dziewięć, po dychę.
Po to o dziesięć złotych, no.
Ja też chyba ale są
Są ceny.
To jest dziewięć, żeby tego tutaj zostało. Trzeba mieć dużą działkę, żeby tak fajnie leżało.
No.
A popatrz malinę. Chyba.
Tak więc tak to wygląda.
No bo tak, to jest malinowa wyspa.
Na tą chwilę.
A.
Tam to jest sosna.
Widać zbliżającą się jesień w roślinkach.
Wielkie jakie powywracane.
Dobra, na razie.
To chyba na pewno.